Zadanie ósme. Rodzina Kowalskich prowadzi hodowlę psów i kotów. Aktualnie w hodowli znajduje się 6 psów i 3 razy więcej kotów. Ile zwierząt mieszka w hodowli rodziny Kowalskich? Wiemy, że psów jest 6. Kotów jest 3 razy więcej. Nie o 3 więcej, tylko 3 razy więcej. Czyli liczbę psów musimy przemnożyć przez 3. 6 razy 3 to jest 18, czyli w hodowli jest 18 kotów. Ale my w tym zadaniu nie jesteśmy proszeni o to, żeby wyznaczyć, ile jest kotów w tej hodowli, tylko ile jest wszystkich zwierząt razem. Czyli do liczby psów musimy dodać liczbę kotów. Czyli 6 plus 18 to jest 24. Czyli w hodowli rodziny Kowalskich są 24 zwierzęta. Odpowiedź również możemy zapisać w taki sposób.